Pod koniec października na Podole do Winnicy przyjechało dwóch malarzy z Polski, Tomasz Sienkiewicz oraz Marcin Jans. W samym środku miasta, na jednej ze ścian ogrodzenia klasztora Kanosjanek, tuż przy ulicy Sobornej, realizują oni ciekawy projekt graficzny. Ponad 10-metrowy szkic przedstawia tragedię ukraińskiego, polskiego oraz żydowskiego narodu na przestrzeni ponad 70 lat funkcjonowania zbrodniczego komunistycznego oraz nazistowskiego reżimów. Holokaust, podolska tragedia, wielki głód, terror NKWD. Te wątki przewijają się przez obrazy przedstawione na tej grafice. Dokładniej o swoim zadaniu w Winnicy opowiedzieli sami malarze.
Rzecz dotycząca tej grafiki przedstawia nam w sumie pewne zdarzenia z historii. Historii na Podolu. Tutaj mamy samą w sumie nazwę Tragedia Podolska, tak? I tu generalnie są takie najważniejsze zdarzenia w ujęciu historycznym, które można nazwać no, tragediami, tak? No jest to ujęta rzecz za pomocą grafiki pewnego ukraińskiego artysty. Jest to grafika zrobiona na poczet specjalnie na ten mur. My tutaj okazyjnie, będąc za sprawą artystycznych zdarzeń i za sprawą zaproszenia pana Aleksandra Nikitiuka 2 lata wstecz, mogliśmy tutaj przypadkowo, napotykając właściwie się na tę ideę w zakonie u sióstr, mogliśmy podjąć akurat to wyzwanie, by móc zrealizować tą grafikę. No i chodzi o to, żeby teraz no, w sumie pokazać, jaka jest historia, którą uważamy, że w sumie jest jakby zacierana, tak? A fakty uważamy też muszą być, fakty muszą być cały czas przedstawiane, tak? I w dobie dzisiejszych czasów, zwłaszcza dla nowszych pokoleń, powinniśmy przypominać pewne zdarzenia.
Przyjechaliście z Polski, prawda?
Tak.
A z jakiej miejscowości?
Przyjechaliśmy z Polski, dokładnie z Mrągowa. Jest to północno-wschodni region Polski, dokładnie Warmia Mazury. Nasze miasto Mrągowo jest położone nad samymi praktycznie jeziorami. Jest to bardzo piękna miejscowość.
No i słynny festiwal oczywiście, nie?
Tak, festiwal, no nie tylko Pikniku Country, ale też festiwal kultury kresowej, na który serdecznie zapraszamy. Właściwie no tam bardzo dużo z Kresów się zjeżdża zespołów i ten festiwal akurat nabiera też sił i znaczenia. No tak więc przyjechaliśmy z Mrągowa.
Tomaszu, no widzę, że taki temat kresowy się przewija przez twoją rozmowę czas od czasu. Skąd takie zamiłowanie kresami? Czy może jakieś korzenie, czy pochodzenie, czy powiązanie?
To znaczy powiem tak, moja linia jest do zbadania, a to jeśli chodzi o linię po ojcu, do zbadania tak naprawdę jeszcze ze stron litewskich. A zamiłowanie na Kresy, właściwie na wschodnią stronę jest dlatego, że mam dosyć po prostu tego, co się dzieje wśród ludzi, jeśli chodzi o Zachód.
Czy wy w zespole często działacie?
Dobrze.
Czy to była taka raczej akcja jednorazowa?
Nie no, my tworzymy ogólnie grupę. Jakoś tak wyszło, że z Tomaszem bardzo dobrze się dogadujemy. Tworzymy razem grupę. W tej chwili jest to nawet już duża organizacja, bo jest to już jako stowarzyszenie.
Paradoksartu tak zwana.
I tak, i po prostu No fajnie się uzupełniamy, ponieważ no to jest to taki duet, gdzie po prostu ja wyszukuję różne takie możliwości, gdzie coś można zrobić. Też i uczestniczę w wielu, wielu akcjach. No jakby co tutaj cała głowa, jeżeli chodzi o jakby artystyczne różne takie rzeczy, no to już jest Tomek. No i tak się uzupełniamy, dogadujemy się, no i czasami.
Gdzie można wasze projekty już gotowe zobaczyć, które już poprzednio zrealizowaliście?
Nawet w Winnicy już jest jedna rzecz, którą można zobaczyć, jest to coś takiego street artowego, jak jest wejście do kinoteatru Rodina na głównym rynku tutaj w Winnicy, no to właśnie to wejście jest przez nas udekorowane.
Strona www.
Jest tam taka postać dziewczyny, jest taki fajny napis z posmieszkują w kino, tak? Z uśmiechem w kino. No i tam można to już sobie zobaczyć. No i ogólnie szukamy różnych możliwości, żeby gdzieś się artystycznie wyżyć. Mamy stronę taką ogólną na Facebooku. Po prostu Facebook jest takim medium, gdzie Paradox Art.
Nazwa grupy?
Wystarczy na Facebooku wpisać Kropka, jest paradox, kropka, art.
Bez przecinku, bez niczego.
I tam się wchodzi, tam można wszystko zobaczyć, co się działo. Po prostu przejrzeć sobie spokojnie, bo to jest profil otwarty, więc nie trzeba się logować, można sobie popatrzeć, a jak ktoś po prostu zechce, to może nas tam zalajkować. Można też do nas napisać poprzez tą stronę, więc jest tam wszystko załatwione marketingowo.
Jest to strona Społeczeństwo Oświatowo-Kulturowe.
Tak, także tam można wszystko zobaczyć.
Polskojęzyczna.
No i można i po polsku, i też i po ukraińsku są niektóre rzeczy opisane. Bo na przykład też jesteśmy tutaj z grupą taką artystów z Winnicy, z Laboratorium Twórczości. Dobrze mówię nazwę? Czekaj.
Tak, Laboratorium Aktywnej Twórczości.
Aktywnej Twórczości. To jest ukraińska grupa właśnie artystów, gdzie szefem jest Aleksander Nikitiuk i właśnie razem podpisaliśmy taką umowę, żeby zacieśnić współpracę. Już w tej chwili efektem tego było to, że stworzyliśmy pierwszy międzynarodowy festiwal land artu w Polsce, w Mrągowie, i przyjechało 12 artystów z Ukrainy i wspólnie tworzyliśmy właśnie instalacje land artowe. Także
Słuchajcie, jest z wami pies.
Jest
Proszę pani. On pomaga czy przeszkadza?
No, bardzo pomaga.
Pomaga.
Tutaj jeździ generalnie po Europie. Ma swoją stronę na Facebooku?
Też ma swoją stronę.
Pięknie.
Pies Magik.
Tomasza, a wy rozumiecie, co wy piszecie, te zdania, te słowa w języku ukraińskim?
No nie inaczej, no. Sprawa i właściwie nad tą koncepcją widzieliśmy projekt 2 lata temu. I od tego czasu w sumie cały czas to się działo w głowie i chcieliśmy by właściwie przedstawić to akurat teraz, w tym roku, ponieważ jesteśmy świeżo po pracach w kościele w Ełku w Polsce. Tam akurat kończyliśmy też przez 1,5 roku freski, pracę nad freskiem. Ja chciałbym po prostu, żeby to akurat w tym okresie, w ciągu jednego roku też była w sumie ta historia dokończona, tak?
Ja nawet błąd znalazłem.
Przez nas.
Naprawdę.
Tak, nie znając dobrze, znaczy ja się uczę języka. Tutaj mamy Holokaust, tak? I tu jest wyraźnie H, A K.
H, a powinno być K.
Ja znalazłem i właśnie tutaj...
Pięknie, proszę bardzo, proszę, panie operatorze, proszę to nagłośnić.
Tak, i po prostu do kolegi.
Poprawiony błąd przez lingwistę, ukrainistę z Polski, z Mrągowa.
Tak, bo ja się uczę, mi się bardzo ukraińska mowa podoba i po prostu siedzę i te wszystkie... Znaczy ja już cyrylicę to tak od 8 roku życia znam.
Mhm.
Tata mnie uczy, bo tata jest stąd, z Wołynia.
Widzę, że tutaj są tematy bardzo poważne, bowiem my też stykamy się czas do czasu z tymi sprawami, z tymi cmentarzami po NKWD, można powiedzieć, zbiorowe mogily, to nie są cmentarze, no ale pochowane bez...
Tak. A to jest nasza wspólna historia.
To jest wspólna historia.
To jest dlatego ten temat jest bardzo aktualny, ponieważ tak jak i tutaj na Ukrainie, tak jak i w Polsce, niechętnie się do tego wraca, a jednak po prostu no to jest tragedia, która dotknęła te oba narody, też te oba narody jakoś tam w jakiś sposób sztucznie podzieliło, co było bardzo straszne, tak?
I to jest bardzo, można powiedzieć, że
No to taka tragedia w sumie się wydarzyła. No i
kiedy planujecie otwarcie tego malowidła, czy tego szkicu, jak to nazwać w ogóle, tę wystawę?
Tu akurat mam do czynienia z muralem. Mural na podstawie grafiki ukraińskiego artysty. Niestety nie przypomnę, bo zapomniałem nazwisko. Ale możemy to zaraz otworzyć jak coś. Tak więc jest to mural na podstawie grafiki właściwie. Co tu można o tym jeszcze powiedzieć?
Kiedy to ma być przedstawione publiczności szerszej?
myślę, że w piątek już będzie. W przyszły piątek. Powinno być już skończone. Tak już, że to będzie można
No, przyszły piątek powinno być
Taki
podziwiać.
skończony.
zapach specyficzny. To jakaś specjalna farba, która długo trwała.
Tak, farby są specjalnie używane właściwie do specjalnego przeznaczenia, tak?
Najlepszej.
Do akurat takich prac na zewnątrz, na murach. A grafika oprócz wartości też historycznych, które tutaj są przedstawiane, będzie przeciągnięta też na ideowe, gdzie na tych murach akurat tutaj będzie powiązana z czynnościami i funkcjami, tak? Sióstr zakonnych, które tutaj robią posługę, tak?
Mhm.
Czyli grafika jeszcze pójdzie dalej, będzie to w sumie obrona życia poczętego i w sumie też będzie kawałek poważnej pracy.
Już na tej drugiej części ściany, tak?
Tak, tak. Tak więc mamy ideową i też historyczną w sumie.
W takiej samej kolorystyce, czy to troszkę innej?
Tak, tak, w takiej samej kolorystyce.
Bo to znaczy wpisuje się w ogóle ogólną kolorystykę tego klasztoru sióstr.
Tak, no dlatego mówię, że to w sumie już od 2 lat opracowywaliśmy też tą koncepcję, prawda?
Ma być wspólny.
Jak ją wykonać i sprawa jest przemyślana z każdej strony. No, mi się bardzo cieszę, że w ogóle doszło do tego, że mogliśmy tutaj stanąć na tej ścianie, u was tutaj w Winnicy. I mogliśmy w sumie się przyczynić swoją ręką i tą małą namiastką talentu, by jakąś tam w sumie tą ideę poprzeć, tak? By się mogło to zrealizować.
To trzeba powiedzieć, to jest też bardzo ważne, że robimy to bezinteresownie.
Mhm. Proszę bardzo, to jest teraz rzadkość.
To po prostu takie sobie postanowienie, tak, takie postanowienie wewnętrznie sobie postanowiliśmy z Tomkiem, że po prostu są rzeczy, gdzie możemy działać komercyjnie i z tego tam jakoś ten, a tutaj po prostu jest taka rzecz, którą my chcieliśmy, żeby po prostu zrobić coś po prostu, bo to jest, uznaliśmy, że to jest bardzo ważne duchowo dla nas też i po prostu też, żeby
Tak.
Jakieś błogosławieństwo też było z góry, że na dalszą jakby działalność naszą wspólną.
A wierzymy mocno w opatrzność tego Ducha Świętego, tak więc uważamy, że
No i to się sprawdza, bo tu jesteśmy, tak? Bo to był po prostu jakiś tam pomysł, gdzieś się narodził w głowach i wrzuciliśmy, że my to możemy wykonać tą grafikę i po jakichś tam decyzjach siostry zdecydowały, że okej, w porządku, możecie to robić.
Artyści, chrześcijanie, katolicy, Tomasz
Sienkiewicz
oraz Dla Słowa Polskiego Jerzy Wójcicki.
Marcin Jans.